Cześć, witam wszystkich serdecznie, ja jestem Iron, a to będzie po prostu granie w Diablo 3. Z mojej nowej serii mam nadzieję, że podobał się Wam pierwszy odcinek. Tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, po prostu będę grał w Diablo, będę robił zwykłe szczeliny, głębokie szczeliny, przygodę będę robił i będę zbierał odłamki, żeby zbudować mnicha i barba. I dzisiaj zaczniemy sobie od głębokiej szczeliny na poziomie 32 na przykład. Bez większego problemu powinienem ją zrobić dość szybko. Tylko jeszcze sekundę. Jeszcze jedną rzecz muszę zrobić. Muszę zmienić sobie trochę build, bo miałem build tutaj pod szybką farmę, a
Jakie jest twoje najskrytsze marzenie? Dzielnie służyć zakonowi. Aha. Wyglądasz na rozczarowanego.
jednak szczelina 32 lepiej zmienić build na ten, który standardowo używam na szczelinkach.
Bo widzisz, moim marzeniem jest niezmierzone bogactwo i otoczenie pięknych kobiet. Twoje wypada dla mnie.
No i dobra, teraz możemy ruszać. A potem wydamy odłamki. Dzisiaj wydamy odłamki dla mnicha. Przejrzałem mojego mnicha, potem wam go pokażę. Parę rzeczy już szczerze mówiąc mam.
Wykorzystaj swą moc, a przetrwasz.
I lecimy. A przetrwasz. Mam nadzieję, że nie będzie kichy, że zrobię tą szczelinkę bez większego problemu. Chociaż tej lokacji za bardzo nie lubię.
Potrzebuję więcej czasu.
Do dupy jest ta lokacja. Nigdy nie wiem, gdzie tutaj iść, szczerze mówiąc. Na razie jest ciężko. Zero mobów, tak jak widzicie.
Nie jestem jeszcze gotów.
To jest to, co ma się zmienić od przyszłego. Patrzcie, co to jest za lokacja? To nie ma w ogóle potworów. Porażka. To się ma zmienić od przyszłego patcha. Jedna z gorszych lokacji, jakie mi się mogła trafić. Zero mobów, zero elit. I cholera wie, gdzie tutaj iść w ogóle. Patrzcie. <laughs> To są jaja normalnie. Tu jest wyjście.
Jeszcze czekam.
Patrzcie, 0, 0 przeciwników. Przeszedłem prawie cały poziom. Nie wiem, czy przejdę tą szczelinę. Zaraz zobaczymy. Jak mi się coś dobrego nie trafi i nie nadrobię, to ciężko to widzę.
Porażka.
Gdyby tylko mogli mnie teraz zobaczyć.
Porażka. Takie rzeczy nie powinny się zdarzać.
Nie jestem jeszcze gotów.
Naprawdę nie powinny się zdarzać. Dobra, pierwsza elita. No, muszę od niej jak najdalej odejść.
Ależ to była walka!
No, dobra, coś tam trochę nadrobiłem.
Jeszcze czekam.
Zobaczymy. Znowu od zatrzęsienia przeciwników. <laughs> Dobra, elita.
Potrzebuję więcej czasu.
No jest.
Jeszcze czekam.
Wyrównałem, jestem na 0.
Do piachu!
Jest jeszcze... To jest świeża elita, czy kawałek tamtej? Nie, świeża, na szczęście. Dobra, już jesteśmy na plusie.
Odzyskałem zdrowie.
Odzyskałem zdrowie, a ja odzyskałem humor, bo myślałem, że nie zrobię tej szczeliny. Byłaby kicha, że 32 nie zrobię. Odchodzę troszeczkę standardowo. No. Jest trochę więcej przeciwników.
Nie jestem jeszcze gotów.
To lubię.
Tego nie było w planie, co? Pomocy!
Ups. Zrobimy takie małe kółeczko. Dobra, ja potrzebuję tutaj elity. A nie zabawę tutaj z tymi drobiazgami.
Muszę się trochę cofać.
Tego nie było w planie, co?
Elegancko. Elitę poproszę jakąś, a nie drobiazgi. No.
Dopiero się rozgrzewam.
No. Trochę się wmanewrowałem. Okej, tu nie ma przejścia. Lecimy dalej. Dobra, jest elita. Ups.
Zostałem uleczony.
Zostałem uleczony. No. Trzeba odskoczyć trochę. Okej. Mamy następną elitkę. Lecimy do przodu. Na razie średni czas, no ale niestety <clears throat> początek był beznadziejny. Przynajmniej tego typu problemów nie... A, tu jest elita, dobra. Się nią zaopiekuję. O, patrzcie, patrzcie, jaki kozak elita.
Śmiesz mnie atakować?
Śmiesz mnie atakować? No. Poszła już elita? Nie za bardzo chyba. Nie, tu jest jeszcze kawałek. O, tu jest jeszcze jeden kawałek.
Potrzebuję więcej czasu.
No, padnij w końcu. Padnij, powstań. Dobra, poszła. Dobra, jest wyjście. <clears throat> Poprosimy lepszą miejscówkę. Czy ta jest lepsza? No. Zależy, jakie mopki będą. Ostatnio dałem zaklinaczce fajny amulet.
Śmiesz mnie atakować?
Ten, który ściąga wszystkich przeciwników w jedno miejsce. Bardzo fajnie to działa, bo wtedy mogę dać... Są szkieleciki, pięknie. O, ale ten ziomal jest. Tego ziomala nie lubimy. Gdzie nawet go nie wciągnęła czarna dziura.
Dezorientacja!
Dezorientacja, proszę bardzo. Oj, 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 oj.
Jeszcze czekam.
Zbliżają się siły wroga! Podnieś
Widzicie? Nawet go nie wciąga to. O, padnij ty. Tam chyba była elita, o ile dobrze widziałem. Tak, była, już jej nie ma. Została rozwalona. Gdzie? Wszystkich zbiera w jedno miejsce. Kurde, tych ziomów nie lubię.
Nie jestem jeszcze gotów.
Oj, oj, oj. One mnie spowalniają, ale za bardzo nie chcę się wybijać tam, bo jak mnie dorwą, się zdziwię. O, jest elita, dobrze. Zamrażanie. Dobra, elegancko. O, widzicie, już całkiem niezły czas. Ogólnie, jeżeli będziecie chcieli farmić odłamki, lepiej jest nawet robić mniejsze, niższe poziomy trudności. Szybciej wtedy można przejść. W 10 minut macie zrobioną 10 minut macie zrobioną tą. Ojej, elita i ci. Oj, dałem dupy trochę.
Potrzebuję więcej czasu. Śmiesz mnie atakować? Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
W 10 minut macie zrobioną szczelinkę i nie ma większego problemu. Gdzie na elity to normalnie działa, a tego dupka nie chciało działać. Tego skaczącego. Następna elita, proszę bardzo. Widzicie, tutaj od razu wszystko lepiej trochę wygląda. Ale ten pierwszy był beznadziejny.
Nie można mnie powstrzymać.
Widzicie? On bierze i stunuje. Dobra, gdzie ta elita? Tu jest jeszcze kawałek. Jest miniaturka bossa tego. Mam nadzieję, że nie będzie ten boss, bo ja go bardzo nie lubię.
Nie jestem jeszcze gotów.
O, padnij i powstań. Dobra, jest. O i cholera, jeszcze jeden poziom. O, jesteśmy nami. Dobra, ostatnia elita.
Jeszcze czekam.
O. Trochę mało miejsca mam. Muszę się ewakuować gdzieś. O.
Przybył strażnik
Przybył strażnik. Co my mamy? Ojej.
Potrzebuję więcej czasu.
No, ogólnie może być. Tylko muszę...
Jestem ranny.
Oj, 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 oj. Muszę nie zginąć przede wszystkim.
Tego zioma za bardzo nie lubię, bo
Jeszcze czekam.
on nie stoi w miejscu. Dużo się przemieszcza.
Zostałem ciężko ranny! Muszę zaczekać.
Niedobrze. Niedobrze. Już mi zostało tylko jedno życie. Trzeba po prostu dalej przed nim uciekać. Mocniej. Tak go zmęczyć.
Nie jestem jeszcze gotów.
Oj, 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 oj. Czyżby to było po mnie?
Potrzebuję więcej czasu.
No. I po mnie. Prawie.
Potrzebuję leczenia!
Kurde, nie mówcie, że na sam koniec mnie zabije.
Nie jestem jeszcze gotów.
<laughs> Dobra. Okej. Tarcza. Już mam, ogólnie mam do pełna odłamków.
Nie mogę podnieść już nic więcej.
Niestety nie mogę podnieść nic więcej.
Jestem tu, by pomóc.
303 szczelinka. Czy ja chcę 303 szczelinkę, czy chcę zrobić sobie kamyczek? Biorąc pod uwagę, że to jest farmienie, będę sobie robił kamyczek. Dla barba będę potrzebował ten kamień, więc go robię. Tak jak widzieliście na samym początku, słaby początek, bardzo słaby.
Nie udźwignę nic więcej. Wracam do miasta.
Wracamy do miasta, zamkniemy szczelinkę i wydamy zaraz odłamki na mnichu. I zidentyfikujemy sobie potem
Twoja odwaga jest niezrównana.
wszystkie itemki, które wypadły. Ok. Jeszcze zrobimy porządek. Tego nie potrzebujemy. Mamy jakieś tu legendy. Ok. No i dobra. Albo możemy od razu zidentyfikować, co tam. <clears throat> Ok, taki pierścionek. Obrażenia od błyskawic mają 17% szans na ogłuszenie przeciwnika. <laughs> Skraca czas odnawiania. Dla mnicha ewentualnie mógłby być. Gdyby zmienić inteligencję na zręczność. A taki wkit 4,5. Nie, na siarę. Rzuca opętanie. To jest też broń dla mnicha. Okej. Trafienie szans na stworzenie kuli. To jest broń dla mnicha. Ogólnie ją mam, ale będzie z inteligencją niestety. Nie, z zręcznością jest. <laughs> Tylko że powiem wam, że ja mam lepszą nawet w tym momencie. Widzicie?
To ma o wiele większy, mój ma o wiele większy DPS. I to będzie chyba moja pierwsza broń, z jaką będę chodził na mnichu, bo szczerze mówiąc nic lepszego chyba nie mam. A się dziwiłem, że ze zręcznością, ale to chyba jest dedykowana broń dla mnicha, więc tylko i wyłącznie ze zręcznością może wypaść. Tutaj mam jeszcze coś takiego, ale słaby dips. Dobra. Pamiętam, kiedyś się biegało na samym początku Diablo z tą tarczą. To była jedna z lepszych tarcz. Ogólnie wszystko siareczka. Nic ciekawego. Dobra. I lecimy teraz na mnicha. A potem zrobimy jeszcze sobie zwykłą szczelinkę. Dobra. Zmień postać, mnich, wybierz postać. Rozpocznij rozgrywkę. I powiem Wam, że chyba tak jak się przypatrzyłem gearowi, który ma mój mnich, chyba szybciej zrobię mnicha. Bo tam parę rzeczy już mam dla niego. Mnichem grałem, szczerze mówiąc, tym nie grałem. Nie patrzcie na build, nie patrzcie na itki, które mam aktualnie. Dobra, zastanówmy się, co ja bym potrzebował. To jest słabe. Tutaj potrzebowałbym z socketem coś. To jest ok. Z tym spokojnie mogę biegać. Z tym też mogę zbiegać, tylko tutaj muszę zmienić sobie umiejętności błyskawic na inną umiejętność. <laughs> Teraz nie pamiętam już jaką. To jest w miarę, jak na sam początek dobre. I szczerze mówiąc, ten item chyba jest najlepszy z tego, co mam. Mógłbym mieć tutaj dodatkowe resy i mógłbym mieć skraca czas odnawiania wszystkich umiejętności 8%. Tu jest 6, ale jak na sam początek ok, a reszta statystyk jest bardzo w porządku. Tutaj mam jakieś pierścienie. Jak na sam początek myślę, że będzie ok. Proszę bardzo. Tutaj te itki miałem fajne. Te spodnie są naprawdę, mają dobre statystyki. Wszystko tak jak widzicie, kiedyś zbierałem jeszcze pod obrażenia fizyczne. Broń miałem słabą. I tutaj amulecik też słaby. Ale wydaje mi się, że szybciej zrobię chyba mnicha.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
Fortuna się dziś do ciebie uśmiecha.
Co my chcemy dla mnicha? Chcemy dla mnicha chyba czapkę. Dobrą.
Nie zapominaj, los jest kapryśny. Do
Bardzo
Nie stać
zobaczenia
kapryśne.
mnie na to.
wkrótce.
Tada! Niestety nic, ani jednej legendy. Ale tak to jest. Dobra. Trudno, trudno się mówi. Ale ogólnie jak się robi zwykłe szczelinki po 5 minut, z każdej szczelinki mamy 100 odłameczków, więc w pół godziny możemy zrobić 500 odłamków. Może trochę dłużej, w 40 minut, więc można próbować, można próbować. Będę na zmianę raz na mnicha, raz na barba będę wydawał. Chociaż barba chyba dłużej mi zejdzie na barbie. No i dobra, okej. To by było, jeżeli chodzi o mnicha. Z powrotem wracamy na wiza i zrobimy sobie jeszcze zwykłą szczelinkę. Nabijemy sobie odłameczki. Zobaczymy, ile dzisiaj mi zejdzie. Piszcie w komentarzach. Tak jak mówiłem, wpisujcie swoje buildy. Piszcie, jak szybko robicie szczeliny, jakie głębokie szczeliny robicie. Po prostu piszcie sobie różne rzeczy związane z Diablo pod filmem. Tak jak widziałem, pod pierwszym filmem nawiązałeś już jakieś rozmowy na temat buildów, nie buildów. Coś w rodzaju jakby forum możecie sobie wpisywać i poza tym, jeżeli podacie swój build z linkiem do swojego profilu na oficjalnej stronie Diablo, to ktoś może sobie zobaczyć go, coś Wam podpowiedzieć albo z niego skorzystać w ten sposób. To jest naprawdę dobra sprawa. Dobra. Lecimy z zwykłą szczelinką. Zobaczymy, co się trafi nam na zwykłej szczelince. Aha, dobra. Jeszcze jedna sprawa. Zmienię sobie tutaj umiejętności. Tak i tak, tak. Zwiększa kryta. No i dobra. Jaki mamy DPS? 1 530 000. No i dobra, lecimy.
Przemierz szczeliny na...
I mamy bagienka, proszę Państwa. Byle było dużo mobków, jak będzie dużo mobków, szybko ogarniemy sytuację.
Nie mam dość tajemnej mocy.
Jak to nie mam.
Przed nami potężny przeciwnik.
Jest elitka.
Oddalamy się na chwilę. I sekunda 8 i nie ma elitki. Następna elitka, to lubię.
Gdyby tylko mogli mnie teraz zobaczyć.
I nie ma następnej elitki. A, muszę niebieskie itki zbierać, bo zabrakło mi do kraftowania.
Jeszcze czekam.
Żółtych to mam od cholery, ale niebieskiej by się przydało więcej.
Właśnie do tego się szkoliłam.
Nie jestem jeszcze gotów.
Nie jestem jeszcze gotów. Dobrze. Nie wiem, czy to nie jest ten jeden duży.
Do piachu! Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
Coś mało elitek. Więcej elitek poproszę. Będzie szybciej.
Potrzebuję tajemnej mocy.
Praktycznie zero elit. Co jest?
Jak ci się to podoba?
No, niebieski itemek.
Potrzebuję więcej czasu.
Muszę zbierać niebieskie. No i gdzie teraz? Tutaj gdzieś? Cholera wie. Nigdy, nigdy tutaj nie wiem, gdzie iść. Góra, dół. Gdzieś tutaj może. Elita, bardzo proszę.
Nie jestem jeszcze gotów.
Była sobie elita.
Potrzebuję więcej czasu.
Więcej czasu? Nie, nie jest tak źle z czasem. Ciach. Tutaj nic nie ma. Czyżby na górę trzeba było iść?
Jeszcze czekam.
Zobaczymy. Wszystko zależy, jaka się trafi szczelina, jaka głęboka, jaka zwykła.
Nie można mnie powstrzymać.
Ta nie jest rewelacyjna. Ostatnio patrzyłem, udało mi się w 4 minuty z kawałkiem zrobić szczelinkę. Więc ogólnie dość dobrze, jak na wiza.
Widzicie, tak dużo tych niebieskich itków, kurde, nie leci. Jest jedna wielka, kurde, chyba mapa. Nie wiem, czy ma wyjście, czy nie ma. Jedne wielkie bagienka.
Tego nie było w planie, co?
No, jest elitka.
Nie jestem jeszcze gotów.
Jeszcze nie padła?
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
Dużo życia musiała mieć. Dobrze. Gdzie teraz? Powolutku idzie, powolutku. Mało elit.
Dopiero się rozgrzewam. Jeszcze czekam.
Dobra. Chyba jest jeden wielki poziom.
Potrzebuję więcej czasu.
Tak mi się wydaje. O, jest elita. Elegancko.
Jeszcze czekam.
Ani jednej legendy. Zobaczcie, jak mało niebieskich wypada. Jeszcze jedna elitka. Dobra, niebieski itek.
Potrzebuję więcej czasu.
Praktycznie obeszliśmy już dookoła wszystko. Tędy wchodziliśmy, rozumiem, tak? A, tu jest początek. Dobra, jeszcze na górę trzeba iść. Tu jeszcze nas nie było. Jest elita. Dwie elity, proszę bardzo, jak się zbunkrowały.
Śmiesz mnie atakować? Nie jestem jeszcze gotów.
Ciach.
Strażnik szczeliny tu jest.
No, nareszcie jest strażnik. Coś niebieskiego jest, coś niebieskiego. Kończymy strażnika. Takich strażników najbardziej lubię, którzy stoją w miejscu. O, no nie dokładnie, ten się też przemieszcza. No i dobra. Nie wiem, czy zauważyliście, o wiele mniej, albo praktycznie w ogóle nie wypada legend na bossie ostatecznym na zwykłej szczelinie. Tylko na głębokich szczelinach teraz praktycznie wypadają, albo wypadają w międzyczasie.
Wracam do miasta.
No i dobra. Zamykamy szczelinkę.
Dowiodłeś, żeś godzien krwi, która płynie w twych żyłach.
Pierdzielę, teraz nazbierać tych niebieskich to jest... A jak się nie zbierało? Zobaczcie, mam 37. Wszystko przy kraftowaniu wydałem. Okej. Dobra. Słuchajcie, w tym momencie chyba skończymy nasz odcinek. Pamiętajcie, żeby pisać komentarze. Piszcie, podawajcie link do swoich postaci na oficjalnej stronie Diablo, do swoich buildów. Może ktoś coś podpatrzy, może Wam coś podpowie. I co? Pamiętajcie, żeby ocenić, jeżeli Wam się podobało. I do zobaczenia w następnym odcinku. Tym razem będziemy próbowali coś wykraftować. Znaczy, no nie wykraftować. Ja nie wiem, tutaj jest kupić u naszej koleżanki za odłamki. Dobra, to by było na tyle. Piękne dzięki, pozdrawiam, pa, pa i cześć.